Eminencjo księże kardynale, ekscelencjo księże arcybiskupie, księże prymasie, czcigodni księża, ekscelencjo, szanowne panie i panowie, panowie prezydenci, burmistrzowie, wójtowie miast papieskich. Miło być z wami, tym bardziej, że reprezentuję Lwów, gdzie też jest miastem papieskim i tak jakoś było już w historii z moim pobytem we Lwowie, że ja byłem odpowiedzialny za wizytę, za pielgrzymkę Ojca Świętego na Ukrainę w dwa tysiące pierwszym roku z ramienia naszego Kościoła i Kościoła Rzymskokatolickiego na Ukrainie. I ta wizyta pięknie przeszła, ale też i przyniosła, mam nadzieję, i wszyscy to wiemy, owocne rezultaty. Najpiękniejszym i najbardziej oczekiwanym obrazem świąt Bożego Narodzenia jest, jak wiemy, zacisze rodzinnego stołu, wspólnota serc przy postnym, ale jakże radosnym posiłku. Zebrani wokół płomienia świecy, oczekując nowej nadziei narodzin Chrystusa, z głębi naszych serc rozpalonych Bożą miłością, obdarowujemy się nawzajem radosnym uśmiechem i światłym spojrzeniem naszych oczu, a z głębi naszych dusz i gwiaździstego nieba otacza nas magia światłości. Święty Jan Paweł drugi dwudziestego czwartego grudnia dwutysięcznego roku w Wigilię Narodzenia Pańskiego powiedział: Boże Narodzenie jest wydarzeniem pełnym światła, jest świętem światła. W Dzieciątku Betlejem pierwotne światło powraca, by na nowo zabłysnąć na niebie ludzkości i rozpiasz, rozprasza chmury grzechu. Blask ostatecznego triumfu Boga pojawia się na horyzoncie historii, by ukazać ludziom będącym w drodze nową pełnię nadziei. Symbolika światła jest jedną z najczęściej używanych w czasie Bożego Narodzenia. Zapalamy światła na choinkach w naszych domach. Ulice miast rozświetlone są różnorodnymi lampionami. Ciemności nie, sprzy-, nie są warunkami sprzyjającymi do tego, aby nasze życie mogło się rozwijać. Noc jest czasem odpoczynku, zatrzymania się. Noc jest czasem, kiedy życie jakby zamiera. Nawet rytm najbardziej ruchliwych miast spowalnia się albo zatrzymuje w nocy. Noc przywodzi na myśl także osamotnienie, pustkę, lęk. Człowiek potrzebuje światła, aby mógł normalnie funkcjonować, szczególnie o tej porze zimą, gdy przyroda skąpi słońca i chłodem napełnia wszystko dookoła.
Każdego roku my, chrześcijanie, katolicy, prawosławni, protestanci, narody Europy i dalekich krajów z nieopisanymi emocjami, duchową radością oczekiwaliśmy i oczekujemy tych magicznych dni końca roku i początku następnego. Mocno już zmęczeni całoroczną aktywnością, trudami sukcesów i smutkami porażek, mamy wielką ochotę być blisko siebie, odczuwać spokój i, spokój i bezpieczeństwo w rodzinnej wspólnocie, przeżywać sens naszego człowieczeństwa, miłości Boga w tajemnicy narodzenia Chrystusa. Dla dzisiejszego mieszkańca Europy pokój i spokój, wolność i swoboda, sprawiedliwość i bezpieczeństwo to wartości, które zdawałoby się były od zawsze i nic i nikt nie może nam ich zabrać. Jakże odległymi pozostawały filmy, książki, wspomnienia o okropnościach pierwszej wojny światowej, drugiej wojny światowej. Jakże dalekie od granic naszych domostw wydawały się cierpienia ludzi ogarniętych wojenną agresją na Bałkanach, w Czeczenii, w Afganistanie, w Syrii i wielu krajach afrykańskich. Wszechobecna śmierć, strach, ból świadomie zadawanych tortur, głód i bezradność ściskały nasze serca, ale my mogliśmy w niezmąconym spokoju żyć bezpiecznie w swoim domu. Modlitwy o pokój, współczucie i solidarność z cierpiącymi dopomagały nam bardziej zrozumieć swoje człowieczeństwo i zadbać o wspólne europejskie bezpieczeństwo, aby nigdy nam nie było czegoś dane podobnego doświadczyć. Aby nienawiść i strach, wizja głodu i ciemności nie wyganiały nas z naszych domostw. W Piśmie, w Piśmie Świętym jest jeszcze jedno znaczenie symboliki światła i ciemności. Szatan, który jest przeciwnikiem Boga i przeciwnikiem człowieka, jest władcą ciemności. Każdy, kto nie chce przyjąć autorytetu Boga i żyć w światłości, poddaje się pod władzę ciemności. Gdy patrzymy na okrucieństwo Heroda, możemy powiedzieć, że człowiek ten żył pogrążony w otchłani ciemności. Herod uważał się wielkim władcą. Posiadał władzę polityczną i militarną. Myślał, że jest absolutnym panem. Był jednak ktoś schowany w cieniu i mroku, kto naprawdę nim rządził. To władca ciemności. Dlatego Herod Był poddanym temu władcy i był marionetką w jego ręku, aby pod pozorem wolności i władzy szerzyć zniszczenie. Używając słów świętego Jana Pawła drugiego, to co czynił Herod, możemy określić, że szerzył on cywilizację śmierci. My dzisiaj mamy hasło cywilizację życia. Też słowa Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Dzisiaj każdy chrześcijanin duchowo pielgrzymuje do Betlejem. Pragnie zajrzeć do ubogiej szopy i zrozumieć tajemnicę wielkości narodzenia Chrystusa dla świata i swego w nim powołania. Widząc wokół siebie i doświadczając tyle nieprawości, zła i cierpienia, każdy z nas w modlitwie woła o pomoc dla swojej struchlałej duszy i osobliwie wielkim nieszczęściu pragnie objąć wszystkich, komu straszliwa wojna zadała i wciąż zadaje ogromnego bólu. Już mija ósmy rok agresji Rosji na Ukrainę. Dwunasty miesiąc totalnej wojny mającej na celu całkowite unicestwienie państwa i zabicie albo wygnanie każdego jej mieszkańca Ukraińca. Wojny, w której agresor stosuje wszelkie dostępne mu arsenały broni, szczególnie te zabronione międzynarodowymi traktatami. Z premedytacją, tysiącami rakiet i artyleryjskimi ostrzałami, tam gdzie może, niszczy całe mieszkalne dzielnice, jedną za drugą. Właśnie pozawczoraj mieliśmy kolejny atak, gdzie zginęło kilkadziesiąt osób. Dziesiątki tysięcy poległych, dziesiątki tysięcy ciężko ran-, poranionych żołnierzy, dziesiątki tysięcy zamordowanych osób cywilnych tylko w jednym pięknym niedawno jeszcze mieście Mariupolu, mieście Maryi, starców, kobiet, nawet brzemiennych i dzieci, setki masowych mogił, kaźnie dla tortur, porywanie i deportacje ludzi, filtracyjne obozy, zrównywanie całych miast i miejscowości z ziemią, niespotykane okrucieństwo i radość z zadawania bólu i cierpienia. To wszystko dzieje się tu i teraz, obok nas, na naszych oczach, na oczach całego świata. Współczesny Herod szerzy cywilizację śmierci. Pragnie każdy dom i cały kraj pogrążyć w ciemności, chłodzie i jak osiemdziesiąt lat temu zabijać straszliwą śmiercią głodową. Nie tylko mieszkańców Ukrainy. Każdy, kto nie poddaje się jego władzy, zabić albo zmusić na wygnanie.
Tak jak to zmuszona była uczynić święta rodzina z dzieciątkiem Jezus. Putin, jak i jego poprzednicy, carowie i władcy komunistyczni, wbrew międzynarodowym traktatom, nigdy nie uznawał i nie uznaje prawa do wolności wielu sąsiadujących narodów, traktując, traktując ich terytorium jak swoje własne prowincje, a narody jak swych poddanych. Nazywając wojenną agresję na Ukrainę operacją specjalną, jak wczoraj mówił pan minister Marek, pragnie przekonać świat, że ma wszelkie prawa do poddanych na swojej prowincji, bo wojnę można prowadzić tylko z godnym sobie wrogiem, jak myśli Putin, a nie ze zbuntowanym poddanym. Naród ukraiński, jak i wiele innych narodów będących w orbicie Kremla, od kilku stuleci pragnie wyzwolić się spod okupacji rosyjskiego ciemiężyciela, który to ciągle ma ochotę i usilnie dąży poszerzać swoją cywilizację śmierci na inne kraje Europy i Azji, teraz już i Afryki, powiększając tym samym przestrzeń tiurmy narodów, czyli więzienia narodów. Nieograniczona władza rządzących, korupcyjne schematy, poniżanie godności osobistej obywatela, kłamliwa propaganda, brak wolności słowa, morderstwa skryte i w imieniu prawa. To styl bytności imperium, to codzienność, którą proponuje nam agresor. Nawet w tymże dwudziestym pierwszym wieku cały świat kilkakrotnie już podziwiał ukraińskie Majdany, porywy swobody, które jednoczyły miliony dusz w pragnieniu wolności, prawdy i sprawiedliwości. Majdany jak potężna koncentracja ducha narodu zaczerpnięta od światłych nosicieli idei wolności wielu poprzednich pokoleń, kładących na ołtarzu swobody swoją wolność osobistą, gotowość do wyrzeczeń i poświęcenia tego najcenniejszego swojego życia. Pragnienie wolności dobrze rozumie naród polski. Ponad studwudziestoletnia niewola, okupacja hitlerowska i sowiecka przyniosły wiele niepowetowanych strat, ale nigdy nie zgasiły płomyka wolności, który cyklicznie od krwawego powstania listopadowego tysiąc osiemset trzydziestego roku przeciwko rosyjskiemu okupantowi do ogólnonarodowego zrywu Solidarności w sierpniu osiemdziesiątego roku rozświetlał ponure ciemności okupacji. Niestety, nie wszystkie kraje Europy, które uzyskały wolność na początku lat dziewięćdziesiątych, nie miały możliwości przyłączyć się do wspólnej europejskiej rodziny gwarantującej, gwarantującej ekonomiczny rozwój i traktatowe bezpieczeństwo. A i poszerzona wspólnota, żyjąc w iluzji dyplomatycznych skuteczności i skutecznych rozwiązań dyplomacji, nie otwierała drzwi szeroko dostatnio. Dzisiaj niestety wszystkim nam to drogo kosztuje, a najwyższą cenę, jak widzimy, płaci naród Ukrainy. Podczas niezwykłej swej pielgrzymki do Kijowa w dniach dwudziestego trzeciego do dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące pierwszego roku, powierzając cały naród ukraiński Najświętszej Marii Pannie, opiekunce Ukrainy, święty Jan Paweł drugi wypowiedział życzenie: Światłością Ukrainy bądź Ty, Kijowie. Jakże wielkiego znaczenia nabrały dzisiaj te słowa wielkiego papieża. dwudziestego czwartego lutego ubiegłego roku agresor atakami rakiet, setkami czołgów i ciężkiego uzbrojenia rozpoczął obłogę tego pięknego miasta, siejąc śmierć i zniszczenie. Pragnął i nadal pragnie wciągnąć go wraz z całą Ukrainą w otchłań ciemności, rozwijać się w bezpiecznej Europie. Droga już dla wszystkich jest zrozumiała, ale jeszcze daleka. Tę drogę wszyscy razem, cierpliwie i wytrwale, w tym gęstym mroku zła, nienawiści, zniszczeń i śmierci, zjednoczeni wokół światłości narodzonego Chrystusa, tak jak to czynimy w ciągu ostatnich jedenastu miesięcy, musimy razem przejść. Tak, nasz, tak nam dopomóż Bóg. Dziękuję za uwagę.